Także wielki sukces Telewizji Polskiej, programu pierwszego i T V P Sport. Są z nami reprezentujący T V P jeden i T V P Sport, dyrektorzy.
Pani dyrektor Elżbieta Szumska, Włodek Szaranowicz, a za nami specjalny prezent, pani dyrektor, dla
Bo jest
Dla
Adama Małysza.
główny.
Tak jest, panie Adamie.
pana, panie Adamie.
Tak, to jest dla sześćset godzin na antenie gościł pan u nas na telewiz- w telewizyjnej jedynce. Rekord padł w Salt Lake City w dwa tysiące drugim roku, czternaście i pół miliona widzów. Były okrzyki radości, szczęścia, wzruszeń i dumy. Dziękujemy bardzo za te radosne transmisje. Dziękujemy serdecznie.
Adam, żebyś mógł sobie spokojnie, jeszcze raz powtórzę, pooglądać, to są twoje największe sukcesy, taki symboliczny klaps. I to jest Adama Małysza skok do historii. Zrobiłeś yy, dla ludzi w Polsce, dla polskiej telewizji.
Gratuluję, gratuluję.
Teraz, teraz słuchaj, symbolicznie, bo już w tym sezonie to się pięknie dokonało. Zakopane, Planica. Yy, spowodowałeś, że jest ktoś, kto będzie już bez ciebie, nad czym strasznie bolejemy, dźwigał ciężar, ale nie obciążamy cię karną, tylko po prostu niech się tego.
Ciężar.
Słuchaj, wskocz do historii tak jak Adam i niech to będzie piękne, symboliczne przekazanie.
Pani dyrektor, a to jest specjalny prezent dla pana Adama, prawda? To jest złoty telewizor.
Złoty telewizor, zasłużył pan na to.
A to jest dla mnie?
A, oczywiście.
Tak?
Oczywiście, mamy nadzieję, że będzie stał na honorowym
Tak.
Co więcej, mamy nadzieję, że w przyszłym sezonie w tym telewizorze obejrzy pan sukcesy polskiej drużyny skoczków.
miejscu w domu.
No właśnie.
Jedynkę i T V P Sport oczywiście.
Tak jest, brawo. Dziękujemy, panie Adamie.
Brawo!